Hejka, cześć, dzień dobry. Dzisiaj zaczynam od basenu, ale szybko, bo zaraz potem idę na kolejną imprezę świąteczną u Wonder i Artema. Widocznie bardzo lubią święta. Wonder dostaje ode mnie skarpetki z Charmanderem. Czyż nie są urocze? I pasują do moich skarpetek, które już pokazywałam wcześniej. Bardzo dużo tutaj skarpetek się dzieje na tym vlogu. Nie wiem, jak to działa. Natomiast dla Artema mam super skomplikowany pomysł, który wymaga wiele roboty, ale takie prezenty są zawsze najlepsze. Patrzcie, patrzcie, jakie piękne. Tematem była polskość, więc kupiłam rzeczy, które bardzo kojarzą mi się z polskością. Ciekawe, czy wszystkie z nich rozpoznacie i czy również się Wam kojarzą z młodszymi <laughs> latami. Ten dżem jest domowej roboty. Z moich śliwek. Znaczy moich rodziców.
Jestem jak taki lumberjack, co robi tak.
Wow, Makłowicz.
I jak patrzy, tak samo, więc...
O, tak! Ten Thor Lumberjack jest taki typ.
Tak, więc jakby na TikToku, nie?
Mhm, open up for me.
Więc totalnie to, tylko że na zasadzie, wiesz.
Tylko że ty robisz tutaj robisz rzeczy. Powinnaś tak jeszcze tam palce.
Tak, no, tak zabrać i spod
Tak, tak.
Tak.
paznokci tak.
Uuu.
O kurwa.
Tak?
Ale to było dobre.
Ale z tą nogą i tutaj wszystko jest totalnie fucking sexy. Wonder zrobiła fantastyczne ciastka, a potem piliśmy prosecco i rozmawialiśmy o tym, do jakich domów w Hogwarcie należymy. I wyszło na to, że ja jestem z Beauxbatons. Hejka, cześć, dzień dobry. Jutro święta. Ja wracam do domu. Jest obrzydliwie ciepło, bo oczywiście jest odwilż, jaki tam śnieg na święta, a ja mam na sobie najcieplejszą kurtkę, czapkę i szalik, bo przecież jest zima, więc należy ubierać się ciepło. Więc czuję, jak zaraz wyjdę z siebie i stanę obok, a przede mną jeszcze cała godzina podróży do domu. Ale tak naprawdę nie mogę narzekać, bo moja podróż do domu na święta oznacza 2 tramwaje, więc w porównaniu z niektórymi z Was, którzy będą musieli przejechać pół Polski albo całą Polskę po to, żeby znaleźć się w domu na święta, to I'm kinda lucky, więc nie zazdroszczę Wam, ale trzymam za Was kciuki. Czemu dzień przed świętami jestem w siedzibie CDP-u? <laughs> It's for me to know and for you to find out. Albo i nie. Powód mojej obecności tutaj jest niesamowicie prozaiczny, ale content, więc przynajmniej mogę Wam pokazać, jeśli do tej pory nie widzieliście, jak wygląda lobby CD Projekt Red. Jest to jedno z najfajniejszych firmowych lobby, w jakich byłam.
A potem dojechałam do domu. Yeah! Ach, jak za wami tęskniłam. Sterty nieczytanych gazet. Dziwna sztuka, którą kolekcjonuje mój ojciec. Ciasto, które stoi na wierzchu, ale nie ruszaj, bo to na jutro. Graficznie niespójne wydania Clarksona. Więcej sztuki. Moja sztuka. Mówiłam już o dziwnej sztuce, którą kolekcjonuje mój ojciec? Mogłabym umieścić te ujęcia w swoim workshop tour i nawet byście nie zauważyli, że to nie jest w moim mieszkaniu. No patrzcie. Przy okazji organizacji moja mama, jak co roku, przygotowuje listę z podziałem na dni, kiedy musi przygotować konkretne rzeczy przed świętami, tak żeby na wszystko miała czas i żeby wszystko było przygotowane odpowiednio. Może też stąd bierze się moja potrzeba robienia list do wszystkiego i chyba tylko dzięki temu nadal funkcjonuję jako człowiek. Serio, moja mama robi listy zakupów według działów w sklepach, tak żeby wszystko było po kolei. Chociaż akurat, jak okazuje się, po pieczywo pojechaliśmy do jakiejś budy i staliśmy pół godziny w kolejce w deszczu i błocie. Ale powiem wam, to bardzo dobry chleb, więc w sumie trochę było warto. A teraz czekają na mnie prezenty. Bardzo się cieszę, że zamówiłam wszystko odpowiednio wcześnie, czyli w poniedziałek i doszło na czas. Bardzo chciałam, żeby moje opakowane prezenty były ładne, ale jak zaczęłam oglądać, ile tutaj jest roboty i ile warstw papieru i jak to wszystko wygląda, to stwierdziłam, że oh hell no, nie ma mowy. Ale udało mi się zapakować taki jeden prezent i uważam, że jeden to wystarczająco dużo i jestem z siebie dumna, więc reszta mogła wyglądać już trochę bardziej tradycyjnie i bez ekstrawagancji. Zawsze pod choinką mamy mnóstwo prezentów, bo chyba już o tym mówiłam, każdy każdemu jakiś prezent robi. Jest nas nie aż tak strasznie dużo, ale po prostu lubimy dawać sobie prezenty. I jest to powód, dla którego jestem w stanie przetrwać przedświąteczne przygotowania. W ogóle w tym czasie moi rodzice oglądali Wednesday. A teraz siedzę w malutkiej pracowni mojej mamy, która kiedyś była moją sypialnią, wcześniej sypialnią mojego brata i montuję wam ten materiał. Więc jeśli nie uda mi się spotkać z wami jeszcze przed świętami, to wesołych świąt, nie liczcie klamek, bądźcie zdrowi. I tak minął kolejny dzień vlogmasu.